Dzień dobry, dzień dobry, jestem Damian, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to po raz kolejny GTA 3 w wersji PlayStation Classic, która jest zakazaną, wiadomo, wersją. Dzisiaj pobawimy się kolejnymi misjami fabularnymi, w tym zadaniami dla Asuki, a następnie zobaczymy. Weźmy sobie jakąś brykę może. Dawno nie nagrywałem ze względu na premierę Dying Lighta The Beasta, aczkolwiek wypadałoby coś ograć wspólnie. Jezu, nic się nie respi, dobra. Polećmy kawałek do przodu, to jest policyjka. Nie, to jest stadion, dobra. O, pa, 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 panie kolego, hono tu bleć. Polećmy i zobaczymy, co z tego się uda wykminić. O matko bosko. Ty, potrąciłem policjanta i nic sobie z tego nie robił, ciekawe. No nic. Siup. O, żem salto zrobił? No to co, wbijamy do misji. Pewnie się jeszcze, że nie ma jakiejś trofki. No dobra, to wbijamy do miejscówki. Do pani Asuki. Sayonara Salvatore. Okej.
We have certain issues to clear up before we continue any form of relationship, business or otherwise. Let's lay our cards on the table. I am Yakuza, and I know you worked for Salvatore Leone's family. I can give you work with our organization, but first you must prove to me that your ties with the Mafia are truly broken. Salvatore Leone will be leaving Luigi's in about 3 hours' time. Make sure he doesn't reach his club alive. Meanwhile, Maria and I will catch up on old times.
Oh, Asuka, you've got a massager.
That's not a massager.
Nieźle. Czyli mamy się udać do Salvatora. Teraz tak, mamy tu pojazd Yakuza Stinger, oczywiście to jest w miarę szybki, ale mamy tutaj szybszy pojazd w tym miejscu, czyli naszego kochanego demona. Czy to jest kolejna lokacja, w której on się pojawia? Łącznie w grze chyba są cztery lokacje, gdzie on się pojawia. Jeden na Portland, jeden na Stoughton i dwa na Shoreside, więc spoko. Lecimy czym prędzej na most i zobaczymy, co się uda wykminić. Potrzebna będzie na pewno snajperka, więc może być ciekawie. Tak, bo będziemy musieli załatwić Salvatora. Po raz kolejny misja, której musimy się przycelować, wystrzelić, a potem uciec. Tylko tym razem... O, ładuję. Tylko tym razem jest troszeczkę inny szkopuł, powiedzmy, bo sama gra nas mocno pokara tym wyborem. A jakim wyborem zobaczycie? Wiadomo, musimy wystrzelić, ale co się stanie? To może być ciekawa rzecz. Wchodzimy na górę.
Jak się przyjrzymy, to mamy idealne miejsce. Chciałem tylko przybliżyć, a nie strzelić. Kółko to strzał, pamiętaj Urban. Mamy idealny rzut i zapomniałem, która to była godzina, ale musimy chwilę poczekać. Była 12 była, albo 13 w grze. No, NPC nic sobie strzały nie robią. Łe. 12:30. Czyli mam niedużo już czasu do ogarnięcia. Dobra. W głowę może celować nie będę, ale byleby go zaciukać. Już powinien powoli wychodzić. Zaraz będą jego ludzie. Żeby? Jest. Jest jeden mafiozo, drugi mafiozo, trzeci mafiozo. Oni mnie zauważyli. O, o. O kurwa. O nie. Tu Tough Guy się znalazł, kuźwa, dobra. Chyba nie wyrobię się. Nie wyrobiłem się. Super gra, że mnie gra stwierdziła, że nie, ja cię zauważę, ja cię zauważę. Nienawidzę tego. Znowu czekaj pół godziny. Ale jak on mnie zauważył? Ciekawe. No tak, nawet nie mogę wylądować poprawnie. Wiecie co, mam nieco inny pomysł. Może to być głupie, ale może to będzie mądre. Bierzemy pojazd, ustawiamy się po przeciwnej stronie tej i próbujemy zaciukać go przy pomocy Uzika. Z drive-by'a. Zobaczymy, czy to w ogóle wypali, czy nie wysadzą mnie w powietrze. Ty, ale 12:30. What? Ej. To ja się spóźniam w takim razie. Serio? O, jep. Niemożliwe. To będzie głupie. Zablokowałem sobie drogę, żeby nie można było ten... Oni się tu pojawiają z tych zielonych drzwi. I teoretycznie mogę ich od razu zaciukać bez kombinowania. 12:30 czy która godzina? A, teraz daj mi inną godzinę, 14:30. O matko bosko, to muszę poczekać dużo. Ej. Tak, zaciukać i uciekać. Dokładnie. To żeby nie pomylić inputu czasem. Prawy trigger i kółko, żeby strzelać. O, idą. Jeden, drugi. Co kurwa?
Jak? Gra go teleportowała, zajebiście. Oho, czy on się zgliczował? On się zgliczował, dobrze. To dobry znak, że się zgliczował. Dobra, udało się i spadamy stąd. Udało się, udało się. To teraz tak. Polecimy zapisać szybko gierkę i wam pokażę, o co chodzi z tym, że nie możemy się tu udawać. Jak tutaj tylko się cofnę na tą wyspę, to wam pokażę. No, King Courtney chce z nami pogadać i porobić zadanie, spoko. Czyli odblokowaliśmy sobie misję, drugie misje telefoniczne, więc spoko. Można i tak. Dobra. Triady wiadomo nas atakowały, ale teraz zobaczcie, co się stanie, jeżeli wjedziemy do Marco's Bistro. Do Site Marks tych rejonów. Niech tylko się mafiozi zrespią. Szczególnie w tych okolicach. Pa. Buf. Ja tylko czekam, aż będą dwa strzały pewne. I będzie po mnie. Tak, mafiozi są na nas wnerwieni. O właśnie, o tym mówiłem. Shotgun. Bum. Ale nie wybuchłeś. Tak, gra nas kara tym, że mamy tutaj mafiozów z shotgunami, czyli jest właściwie awykonalna jazda w tym terenie. Jeszcze jedną rundkę tak taksówką polecimy. Oczywiście policjanta denerwujemy, czemuż by nie. Szczegół. I nawet jakbyśmy teraz tak chcieli wykonać sobie misję strażaka, czy misję sanitariusza, czy misję taksi nawet, czy policyjne, no to w tym momencie jest to tak trudne, że aż człowiekowi się nie chce grać. Dlatego jeżeli zaczynacie misję w Portland, to zróbcie to zanim zabijecie Salvatora, bo w przeciwnym wypadku wylądujecie pompą, dwa celne strzały i już po was. Tak naprawdę z pompy. Już raz zostałem. Jakieś pistoleciki. Bum. Widzicie? Dwa celne strzały i po nas. Więc tak wygląda rozrywka po zabiciu Salvatora. Dobra, tymczasem wracamy do misji i lecimy dalej. Okej, jesteśmy na miejscu. Hyc! Parkowanie z telemarkiem i fajerwerkami. <laughs> Dobra, wchodzimy. Under surveillance. Co to jest?
Salvatore's death comes as pleasurable news. You're an efficient killer. I like that in a man. Ah, this is my brother, Kenji.
Asuka has a little job for you, but when you're done, drop by my casino and we can talk.
Just like Kenji, always trying to play with my toys.
My police source indicates that the Mafia are watching our interests around the city in a bid to track you down. We cannot continue our operations until they are dealt with. Take out these spying fools and end this vendetta once and for all.
Czyli mamy jakiś chyba konwój, dobrze mówię? O nie, musimy coś niszczyć. O, o. Bum. Coś musimy zniszczyć. A, zapomniałem, że nie ma mapy. Bruh. Mamy na to 6 minut i mamy... A, dealerów, pamiętam tę misję. Musimy dealerów po prostu niszczyć. No spoko, no to wystarczy, że jedziemy sobie szybkim pojazdem i po prostu ich rozwalamy i tyle. Nic szczególnego. Zapomniałem, jak się mierzyło w tej jebanej grze, kurwa. Chyba prawym gierem. To było dobre parkowanie. Musimy zlikwidować cele na czas, dobra. Okej, mamy ich. Czyli mamy jeden cel z głowy, teraz tutaj drugi będzie w tym miejscu, okej. A i ostatni mamy na tym, dobra, spoko. Bum. Nice. O nie, pan policjant porządku nie pilnuje. O, szajze, to jest. Chłop się znikąd wziął. To nie zła policja, nie powiem. No i teraz ludzi mamy na kasynie, dobra. No tu będzie co? Strzelanie do kaczek. To lecimy w takim razie na dach i zobaczymy, co się uda tu ustrzelić. Auć. Cyk. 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 I cyk. I misja wykonana, super. Na razie robimy misję dla Asuki, ale potem, jak widzicie, mamy drugiego zleceniodawcę. Możemy zrobić drugą misję dla Kenjiego. I się zgubiłem na tych platformach, dobra. Weźmy zapisać gierkę obowiązkowo. Zobaczmy, co się uda zrobić w tym dalszym zadaniu. Wydaje mi się, że jedna misja będzie wymagała płynięcia łodzią, ale to zobaczymy. Tego nie jestem pewien, więc warto by było zobaczyć, o co w tym wszystkim chodzi.
Paparazzi Purge.
A reporter has been nosing around. Marie and I have taken a little holiday together until you can get rid of this perverted voyeur. He's probably out in the bay as you read this. Steal a police boat and sink his career.
Jest nasz cel, musimy go zlikwidować, dobra. Musimy zdobyć łódź. Steal, no chyba się chciałeś powiedzieć pożyczyć, kurczę. Skoro tutaj tak ładnie podana jak na tacy. Dokładnie, police boat. Spoko. Pyk. Przeteleportowane i płyniemy. O, akurat musi być deszcz, super. Ziutek płynął w tą stronę. Strzelamy, dobra. No jak czekał skubany. Są dwie opcje, żeby pokonać go. Możemy poczekać, aż dopłynie do celu i wtedy go zaciukać, a możemy płynąć prosto za nim i od razu strzelać, żeby go całkowicie zlikwidować. Wszystko jest zależne od nas. Już właściwie całe HP mu zjechałem. Welcome to Portland, super. Już się kopci wariat. No, żeby nie ugrząść na mieliźnie. Nie, gość nam ucieka. O, w końcu możemy płynąć normalnie, dobra. W końcu przyspieszamy. Ale nie podobają mi się te fale, nie powiem, że nie. Trochę go dogoniłem. On tu chyba gdzieś na plaży będzie, albo się możemy go zgliczować, żeby utknął, ale dobra. O, już się jara. Bum. I misja wykonana. To teraz cofniemy się. Ale dziwnie, płynąć łodzią w tej grze. <laughs> Tym bardziej, że jesteśmy przy dokach. No ale spoko, można i tak. Można by było też zapisać od razu gierkę przy okazji, no bo nie wiadomo, co może się wydarzyć. Więc to chyba dobry plan. Okej, bezpiecznie jestem na lądzie, to znaczy, że udało się. Teraz byleby nie wpaść do wody i będziemy kwita. No, nawet jest i nasz demon zaparkowany, super. Coś, co lubię, jeżeli gra podkłada nam ułatwienia. Ło, żebym zawinął. Okej, zmierzamy do kolejnego miejsca właśnie po raz kolejny dla Asuki, żeby zobaczyć, co tam skubana dla nas znowu wymyśliła. Zobaczmy.
Payday for Ray. Oho.
It's my handsome handyman. Maria's all tied up at the moment, but I'll tell her you called.
Who's that, Asuka? You know, I know I've been a naughty girl, but I really need to pee, okay?
It's time you met our man inside the LPD. Here's a payment for the last little job he did for us. He is understandably cautious. Get to the payphone in Torrington as quick as you can and await his instructions.
Czyli jakiegoś gościa mamy spotkać, dobra. Szybkie auto, bo mamy 3,5 minuty. I byleby szybko dojechać, dobra. Oczywiście Ray Machowski, osoba, która będzie naszym kolejnym zleceniodawcą, więc nie napalajmy się, że nie wiem, że to będzie jakiś kolejny tępy kontakt, tylko faktycznie gościu może nam pomóc. A w jaki? Z pewnością w ciekawy sposób.
Get to the phone in West Belleville Park.
Yo!
Siema.
You are Bambik. Hello.
Widać ekran tej z konsoli?
Ekran z konsoli? Nie, widzę twój pulpit, kurwa.
Widzisz? To niedobrze.
Tak, Core Tempa widzę.
To niedobrze.
Core
A teraz?
Scheiße. No teraz widzę load game.
No.
GTA widzę.
Dobra, mamy jeszcze 2 minuty i musimy dojechać do naszego celu. Pytanie, czy gościu będzie na górze, czy na dole? Na górze.
Pomiędzy.
Jak na górze, to chodźmy. Dokładnie, to jest ta zrespiona budka.
Pixel 10 to nie wiem.
Get to the phone on Liberty Campus.
Liberty Campus.
Ale...
I ogólnie ta taktyka, co on tu stosuje, to jest, żeby zgubić pościg, ewentualnie żeby zmylić po prostu naszych oprawców. Więc to jest dobre i złe jednocześnie, można powiedzieć.
Get to the phone in South Belleville Park.
W południowym parku, dobra. My mamy jeszcze minutę czasu na to, dobra. Ech, akurat prosta. Chwila, moment i będziemy. No i kto do nas nawala? Prawdopodobnie kartel. No cóż. Nikt nie lubi Claude'a w tej gierce.
Mafioso.
Gdzie chyba ostatnia budka mi się wydaje. No, plot, traf.
Meet me in the toilet block in the park.
No co, ty nagrywasz to? Seria na YouTube?
Narywam odcinki.
I kiedy będzie seria na YouTube?
Jak wrzucę Dying Lighta. O kurwa, mam policję. Ups.
O. O ty.
Powiedziałem Darkowi, pierw Dying Light, dopiero potem zabawa z tym. No, czy zgubię policję, czy nie zgubię? To jest pytanie. Chyba nie zgubię, muszę tego. A zaraz zgubiłem jednak. Bo to chodzi, żeby się gliniarz musiał zdespawnić, żeby nie dawał mi gwiazdki i tyle. Dobra. Musimy do Kibli pójść, żeby odwiedzić naszego pana Reja Machowskiego. Dobra.
You must be Asuka's new errand boy. You got the money? Is it all here? <laughs> I know what you're thinking. Another bent cop. Well, it's a bent world. Just because I lost a few partners, those suckers from Internal Affairs have started sniffing around. Reckon they can smell me. Well, this city is one big open sewer, but I'm gonna need some non-union help. And if you're interested, you know where to find me.
No i misja wykonana, a zarazem mamy tutaj zadanie od Reja. Czy to już jest nasz trzeci zleceniodawca, ale my wiadomo, na razie nie wykonujemy sobie tych misji, bo lecimy misjami po kolei. Priorytet dla nas jest Asuka, żeby ją zakończyć. W następnej kolejności będziemy robili misję dla Kenjiego. No dobra. Na tym etapie zakończymy sobie ten odcinek. Wiem, że przerwałem tak w połowie, mamy już mniej więcej 20 minut odcinka, więc pomyślałem, że dobrym pomysłem będzie zakończenie tego epizodu. W następnym odcinku lecimy z ostatnią misją Asuki, następnie jedną misję Kenjiego i zrobimy sobie straż pożarną, takie combo fabularną misją poboczną, więc pomyślałem sobie, czemuż by nie. A zresztą zobaczycie sami, jak to wygląda wszystko i może to być bardzo ciekawy epizod. Anyways, dziękuję za obejrzenie odcinka, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, a jeszcze rzucę wam jednego hinta, że prawie narałem całe GTA Vice City, więc zaraz po trójce startujemy z Vice City, a potem jeszcze w planach jest San Andreas, więc może być ciekawy epizod. Tymczasem dziękuję za obejrzenie i na razie.